I teraz Ronaldo. Kante. Rice. Gra toczy się mimo tego faulu. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Haller. Mazraoui. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Cruyff. Alisson broni, choć przecież nie miał prawa. To musiał być gol. Daleka piłka z rogu. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Przerwał atak rywali. No i po ataku. Dobra interwencja. Co teraz zrobi? Zacentruje? Czy zdoła trafić? Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Schodzi teraz do środka. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. dwa do zera. Gramy dalej. Strzela Cruyff. Co tu się dzieje? Ten piłka... Schodzi teraz do środka.